Buongiorno, witajcie w Kuro i witajcie w bardzo nieoczywistym odcinku, bo nie dzieje się on w Kuro. Jesteśmy właśnie w salonie Carmaster, jest to dealer Jaguara i Land Rovera w Krakowie i mamy okazję być częścią eventu, gdzie przedstawią nam swoje najnowsze sportowe dziecko, najbardziej takie ekscytujące. Jest to model F-Type. Przy okazji jest to samochód, który garściami czerpie z początków marki, bo ich pierwszy model, pierwszy model Jaguara, który nosił tą piękną nazwę, był właśnie dwudrzwiowym coupé z dużą mocą i mocy nam dzisiaj nie będzie brakowało, bo mamy jej minimum czterysta koni w każdym z tych modeli, którzy stoją, które stoją przed salonem, które e, też za chwilę zobaczycie, ale teraz czeka nas briefing z kierowcą wyścigowym. Jesteśmy już po briefingu i zobaczcie, co na nas czeka. Same auta z silnikiem V osiem, nie ma żadnych V sześć, nie ma żadnych czterocylindrowych, nie ma żadnych hybryd. Full V osiem z kompresorem między pięćset siedemdziesiąt a czterysta pięćdziesiąt koni, napęd na tył albo napęd na cztery koła, czyli co kto lubi, co kto uważa. Downsizing i ekologia poszła gdzieś. Bardzo mi się to podoba, więc wsiądźmy do nich i pojedźmy na piękne drogi Jury Krakowsko-Częstochowskiej. Jedziemy teraz w wersji F-Type Roadster z napędem na tył, mamy czterysta pięćdziesiąt koni, V osiem na kompresorze, czyli bardzo dużo mocy i momentu obrotowego tylko i wyłącznie na tylną oś, czyli coś dość niespotykanego w dzisiejszych czasach. Ale trzeba pamiętać, że to jest taki trochę sztyk Jaguara, ponieważ tam w trzydziestym piątym roku, kiedy powstał pierwszy Jaguar S S, e, nazywał się dokładniej S S Jaguar, dlaczego S S to zaraz e, wam powiem, to było to auto, które było jasne coupé za stosunkowo nieduże pieniądze, ale rzeczywiście z całkiem, jak na tamte czasy, dużą mocą. Mało tego, można było zamówić silnik jeszcze mocniejszy, jeżeli się e, trochę dopłaciło. Jeżeli dobrze pamiętam, około sto funtów w tamtych czasach, ale inaczej w, e, wtedy <laughs> rzeczywiście funt kosztował i był warty. E, więc to nawiązanie do przeszłości rzeczywiście jest. Mamy smukłe nadwozie, e, takie, no jakby na to nie patrzeć, delikatne kocie z takimi nawiązaniami do pięknego E-Type'a, który w swoim czasie był no, najbardziej przełomowym sportowym autem, jakie zostało wyprodukowane wtedy i to trzeba przyznać.
Więc tak, żeby przypomnieć, co mamy do wyboru i czym się bawimy. Mamy auta i coupe, i kabriolet i mamy je takich, w takich dwóch, powiedzmy, smakach. Albo czterysta pięćdziesiąt koni, albo pięćset siedemdziesiąt pięć. Co ciekawe, silnik jest dokładnie taki sam. Jest to V osiem pięć litrów na kompresorze, natomiast różnią się mocą dlatego, że te modele o mocy czterysta pięćdziesiąt koni mają napęd na tył, a te o mocy pięćset siedemdziesiąt pięć mają napęd na cztery koła. Przeproszę Was na chwilę. I teraz ten napęd na cztery koła rzeczywiście różnice z nim związane czuć, bo przyspiesza w zasadzie bez żadnego zająknięcia, bez, mimo że jest mokro w tym momencie, bez uślizgu tylnej osi rzeczywiście widać, że radzą sobie te koła z przenoszeniem mocy na asfalt bardzo dobrze, co jest istotne, ponieważ Jaguar zawsze potrafił dać dużą moc do swoich modeli. Świetnym przykładem jest na przykład X K R S. Natomiast przekazywanie tej mocy na asfalt przy napędzie tylko i wyłącznie na tył może być rzeczywiście problematyczne. W przypadku X K R S-a było. Było ogromną e, zabawą i dostarczyło potężnej ilości fanów, ale mimo wszystko e, wymagało trochę umiejętności. W tym wypadku jest to naprawdę bardzo proste. E, Auto prowadzi się no jak po sznurku, co przy tej ilości e, mocy jest rzeczywiście bardzo fajne. I tutaj dochodzimy do takiej rzeczy, gdzie Jaguar tak zwany ten pace, ponieważ od wielu, wielu, wielu lat taką dewizą Jaguara było Grace, Space and Pace, to rzeczywiście powiedzmy ten slogan tutaj działa. Jest to grace, jest y, ta piękna linia, rzeczywiście ładnie zaprojektowana. Jaguary zawsze były, potrafiły być uwodząco piękne. Mamy pace, bo rzeczywiście są bardzo e, szybkie. Space jest wystarczająco dużo miejsca dla dwóch osób, to na pewno. I jakby nie czuję potrzeby, żeby auto było e, duże, co jest dość odświeżające, ponieważ no, wszystkie auta teraz są ogromne i raczej rosną. Więc ten kontekst historyczny tutaj rzeczywiście zostaje. No i jak pamiętamy, jak mówiłem Wam wcześniej, w trzydziestym piątym roku był Jaguar, nazywał się dokładnie S S Jaguar. Dlaczego S S? Ponieważ William Lyons ze swoim kolegą, który się nazywał Walmsley, założyli w dwudziestym drugim roku, czyli sto lat temu, firmę, która nazywała się Swallow Sidecar Company, w skrócie S S. Jak możecie się domyśleć, w czterdziestym piątym roku musieli zrezygnować z nazwy S S, bo podobno się źle kojarzyła. Ciekawe. Tak czy owak, mamy auto, które kontrola trakcji dość szybko, mimo że jestem na trybie Dynamic, dość szybko e, koryguje, powiedzmy, uślizg osi, co jest plusem, jeżeli ktoś jest niedoświadczonym kierowcą. Nie mówię, że jestem doświadczonym, ale chyba wolałbym trochę więcej e, zabawy. Co dalej? Pierwsze wrażenie z kabrioleta, którym jechałem. E, cabrio daje duże wrażenia z obcowania, powiedzmy, z tym światem zewnętrznym. Jak to cabrio, bardziej słychać ten silnik V osiem, trochę cichszy w porównaniu z poprzednimi wersjami, ale jak na dzisiejsze standardy i emisji hałasu, to naprawdę bardzo, bardzo przyjemnie brzmi. Więc trudno tego auta nie lubić, bo ma w sobie coś uwodzącego. Zresztą, no, jeżeli pomyślicie o samym Jaguarze, z czym on wam się kojarzy, to nie jest to oczywisty samochód. Nie jest to oczywista marka. Ciężko ją zaszufladkować, ciężko ją zakwalifikować. Jest tak naprawdę dziwnie ustanowiona niby gdzieś pomiędzy Rolls-Royce'em a marką premium. Jest wygodny, jest bardzo mocny, mocy jest naprawdę dużo, dzięki czemu jest takim świetnym Grand Tourerem, można naprawdę nim jeździć w bardzo długie trasy, ale jest cicho, jest przyjemnie. To nie, co nie oznacza, że silnika nie słychać, więc posłuchajcie teraz. I widzicie, jest to jednak ten dźwięk taki bardzo przyjemny, fajnej V osiem, którą w końcu słychać, o Bogu dzięki tak naprawdę. Mokro, ale to przyspieszę. O. A, jedziemy promem? Jedziemy promem! Buongiorno, jesteśmy już na suchej drodze. Koty to lubią. Mamy dość ciekawą sytuację, bo jest ze mną na evencie Konrad Pondo, aktor, model, konferencjer, tak naprawdę człowiek o wielu twarzach. Natomiast jest to człowiek, który odwrotnie ode mnie nie jest like, nie jest, nie jest, nie jest świrem motoryzacyjnym.
Nie bójmy się tego nazwać, laik. <laughs>
I teraz ktoś by pomyślał, no ale czemu mamy słuchać jego opinii? I myślę, że to jest akurat idealny moment, ponieważ moja opinia zawsze będzie przefiltrowana przez jakąś wiedzę, przez to, czym był wcześniej Jaguar, tudzież jakakolwiek dana marka, samochody, którymi wcześniej jeździłem. A Konrad ten odbiera ten samochód dokładnie taki, jakim jest. Więc Konrad, co myślisz o aucie?
Wiktor, siedziałem już, jeździłem już, to już jest trzecie auto z stajni Jaguara, którym, którym jeżdżę. Za każdym razem miałem bardzo pozytywne odczucia. Tutaj pierwszy raz siedzę w wersji tak mocno sportowej, dopakowanej, że tak powiem. I szczerze, na początku się bałem. Bałem się, czy ja ujarzmię tą moc, aczkolwiek miałem okazję przejechać się Lambo i Ferrari, i Maserati i Porsche, ale tu się bałem, zwłaszcza jak siedliśmy wszyscy na samym początku i Mirek opowiada, jak wyjść z zakrętu, jak, co będzie, jak nas będzie, o, jak nas obróci, myślę, ja pierdzielę, ja chyba się tu nie nadaję, nie? I słyszę, jak wy zaczynacie opowiadać o motoryzacji, myślę, oho, to co ja tu robię właściwie, co ja tu robię? Ale skoro już przejechaliśmy tyle, jesteśmy na miejscu i odpukać, uda nam się wrócić, to to auto naprawdę fajnie się prowadzi. I bałem się, że to będzie auto sportowe, które będzie niewygodne, yy, będzie miało bardzo twarde zawieszenie, a mimo to naprawdę jeździ się tym komfortowo. I można sobie właśnie zmienić te tryby i nie, jak to było, nie, nie klaskają zęby. <laughs> No.
Wiesz, to jest ciekawe, bo wymieniłeś i Ferrari, i Lamborghini. Tak naprawdę moc, którą mamy w tym najmocniejszym modelu pięćset siedemdziesiąt pięć, jest bardzo podobna do mocy na przykład Ferrari czterysta pięćdziesiąt osiem Italia, tam jest pięćset osiemdziesiąt, czy w przypadku Lamborghini Gallardo z końca produkcji tam było pięćset siedemdziesiąt, więc mamy de facto moc zbliżoną.
Mhm. Zbliżoną.
Mało tego, ja jasne, to jest sportowe auto, ale Ferrari, Lamborghini widzimy w, tych, w tej lidze takich super samochodów, tej jakby royal cars, nie?
Tak.
A tutaj mamy auto, jasne, drogie i sportowe, ale powiedzmy, nazwijmy to delikatnie bardziej zwykłe, z tą samą mocą, która jednak jest dostępna i tą moc można ujarzmić i wcale nie tak trudno de facto ujarzmić, ujarzmić, przekazać ją na drogę i no kurde, tak naprawdę mieć fun.
Bardziej przystępne chyba też, nie?
No umówmy się, że to jest tak, jakbyśmy mieli jakąś dziedzinę sportu, w której możesz się cieszyć z niej tylko i wyłącznie wtedy, jeżeli jesteś w niej super ekspertem. No, no nie, no możesz być ama- amatorem, a nadal się cieszyć, czy jest to golf, czy jest to cokolwiek innego i podobnie tu jest.
No nie. Ja myślę, że spokojnie tutaj za kółko mogłaby siąść moja żona.
Widzicie, czyli jednak opinia mimo wszystko dwóch skrajnych yy, gości, jeżeli chodzi o zaangażowanie w samochody, jest podobna.
Poczekaj, poczekaj, gościu, bo ja powiedziałem o swojej, o swojej opinii, a teraz jestem ciekaw twojej opinii, jako profesjonalista.
Dobra. Szczerze powiedziawszy, trochę podchodziłem jak do jeża, bo o ile poprzedni model podobał mi się bardzo, to miał swoje delikatne bolączki. Jedną z nich był stary infotainment, yy, który był delikatnie archaiczny. Drugi był faktem, że auto było piękne, ale mimo wszystko dość twarde, co jest fajne, jeżeli jesteś na bocznej drodze koło Nürburgringu, ale mało fajnie, jeżeli jesteś na bocznej drodze koło Alwerni. Yy, I trzecia, ostatnia rzecz, w najmocniejszej specyfikacji poprzedni Poprzedni F-Type był naprawdę głośny i każdy z nas, freaków, kocha ten dźwięk silnika, natomiast nie kochają go przechodnie, ludzie, sąsiedzi, dzieci, psy, yy, samochody z alarmami i, i wszyscy tak naprawdę naokoło.
Psy. Mhm.
I też prawda jest taka, że przy dłuższej trasie, gdzie chciałbyś tym autem pojechać, skoro już zapłaciłeś za niego duże pieniądze i chciałbyś nim pojechać w jakąś trasę, to na dłuższą metę było to nużące.
Boli.
Tutaj te wszystkie bolączki zniknęły. To jest jedna rzecz. Dwa, Jaguar historycznie, jeśli pakował duży silnik do swojego samochodu, to miał delikatny problem z przełożeniem go na asfalt. Widzę Jaguar X K R S, który miał tam dobrze ponad pięćset koni, tylko napęd na tył. Silnik cudowny, auto piękne, wyglądało idealnie, ale jednak mimo tej mocy przyspieszenie było no, nie do końca ciekawe, dlatego że cały czas jechał bokiem, co było dużą ilością fanu, ale nie do końca fajne na co dzień.
Mhm.
Tu jest zupełnie inaczej, cała moc jest przekazywana. Wolałbym trochę więcej uślizgu przy odpuszczonej delikatnie kontroli trakcji, żeby się tym bardziej pobawić, ale znowu z drugiej strony, jeżeli mówimy o angielskiej pogodzie, tak jak dzisiaj i pięciuset siedemdziesięciu pięciu koniach, to nie jest to wcale tak źle. Jestem, jestem pozytywnie zaskoczony, a nie oczekiwałem aż takich zmian.
Ale wyłapaliśmy obydwaj coś, co nam przeszkadzało w wersji cabrio.
Tak, yy,
Duży chłop w wersji cabrio nie pojeździ.
nie pojeździ. Znaczy inaczej, pojeździ tak.
Poje, pojeździ, tak. Albo, albo ewentualnie tak.
Pojeździ tak. Bo przydałby się deflektor, który by jednak to powietrze, tą masę powietrza wydmuchiwał w górę, mimo wind, windcatchera, który jest z tyłu za plecami, to jednak ta ilość powietrza cyrkuluje w środku, rozwala fryzurę, co nie jest idealne.
<laughs> Wydmuchiwał w górę. No ale dobry produkt do włosów i...
I jak widać stoi. Trzyma się, przepraszam. Yy, także widzicie, dwu, dwie skrajne opinie, ale jednak podobne. Jak to się mówi, Jaguar łączy ludzi.
Uprasza się o niewyłączanie kontroli trakcji.
Jesteśmy w drodze powrotnej z całego eventu i wracamy teraz do Krakowa. Przejechałem się każdym z tych aut po kolei, więc już można realnie coś powiedzieć. A więc tak, pierwsza najważniejsza rzecz i największe zaskoczenie, ustawienie zawieszenia. Jest dość miękko, co nie oznacza, że auto się przechyla. Jest chyba takie idealne połączenie pomiędzy wygodnym G T a autem sportowym. Nawet przy nierównej nawierzchni auto się trzyma nadal świetnie i no, wszystkich plomb wam nie wytrzą-, nie wytrzęsie. A mimo wszystko prowadzi się pewnie, prowadzi się dobrze, ja nie czuję za dużych przechylów nadwozia albo jakby nadwozie nie wpada w, powiedzmy, wibracje, tudzież ruchy, których, które byłyby dla mnie mm, nie do przewidzenia. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, cieszy mnie fakt posiadania jednak dużej V osiem z dużą ilością mocy, bo to jest dzisiaj rzadkość. Coraz częściej jednak spotykamy downsizing i mniejsze silniki z dużą ilością turbin, a tutaj dorzucony kompresor, żeby tej mocy było jeszcze więcej, jednak duże pięć litrów. To jest fajne. Wydech skalibrowany tak, że nie urywa uszu, a jest przyjemny. Czy chciałbym może trochę więcej basu? Może tak, ale to już jest moim zdaniem szukanie tak naprawdę dziury w całym. Co jest najciekawsze, to fakt, że mam pięćset siedemdziesiąt pięć koni. Ja wiem, że ja mam napęd na cztery koni, na cztery koła, ale teraz jest typowo angielska pogoda. Jechaliśmy przed chwilą serpentynami i nie miałem najmniejszego problemu z opanowaniem auta. Czy e, nawet nie do końca musiałem mieć włączoną kontrolę trakcji, żeby to auto jechało jak po sznurku, co jest niesamowite, bo jeżeli jesteście osobą, powiedzmy w moim wieku tam ponad trzydzieści lat i pamiętacie auta jak starsze Porsche, tudzież nie wiem, Ferrari na przykład Testarossa czy F czterysta trzydzieści, to były auta, które miały po czterysta, czterysta parę koni, a tutaj mamy pięćset siedemdziesiąt pięć, czyli zbliżona moc do Italii, którą można opanować bez najmniejszego problemu i która jest bardzo dostępna. I tak naprawdę wy decydujecie, czy chcecie bardziej zamiatać tym autem i chcecie bardziej się nim pobawić, czy chcecie mieć takie wygodne G T, którym pojedzie tak naprawdę każdy. Więc oprócz tego pięknego designu, którym się mógł pochwalić zawsze Jaguar, doszły w końcu te właściwości jezdne, które można wykorzystać na co dzień, bo tak naprawdę z tym napędem na cztery koła można byłoby tym autem w tej wersji, z tym zawieszeniem rzeczywiście jeździć na co dzień. Jesteśmy już po evencie przedstawiającym nowego F-Type'a. Jeśli mielibyśmy podsumować, czy Jaguar go poprawił, to tak, zrobił to genialnie. Jest szybszy, ładniejszy, lepiej wygląda, lepiej się prowadzi, ma lepsze zawieszenie, więc strzał w dziesiątkę. Ale jeżeli mamy odpowiedzieć na pytanie, czy jest w stanie w tym momencie zamieść konkurencję, to ktoś z tabelką Excela powie: Nein, das ist impossible! I może będzie miał rację. Ale tylko wtedy, jeżeli będziemy myśleć o samych racjonalnych decyzjach, które podejmujemy w życiu. Ale nie wszystkie decyzje muszą być racjonalne. Czasami decyzje podejmowane sercem, a nie głową są dużo lepsze. Dzięki nim świat jest lepszy. Więc kupmy to, co nam się realnie podoba, co kochamy i co jest dla nas fajne. A pamiętajmy też, że powoli kończą się czasy, kiedy będziemy mogli jeździć V osiem z głupią mocą i głupimi osiągami, bo wszyscy będziemy jeździć elektrykami. Więc cytując klasyka, spieszmy się kochać V osiem. Tak szybko odchodzą.
Nie, to jednak nie koniec odcinka. Wybaczcie, widzicie, kiedy skończył się ten event. Jaguar do mnie zadzwonił i powiedział, wiesz co, zostaje nam to auto jeszcze na parę dni, może go byś chciał sobie wziąć, pojeździć i zrobić takie porównanie starszego do nowszych. Skoro dają, to czemu nie? Więc kilka moich punktów. Tak jak mówiłem wcześniej, nowy Jaguar ma trochę większe zawieszenie, ale co widzę tutaj, wcale nie kosztem osiągów na drodze. Widzicie, mimo że ten jest twardszy, troszkę po tej drodze jednak skacze, tudzież po nierównościach, których u nas zdecydowanie nie brakuje. I teraz w momencie, kiedy chcecie dać mu pełną moc, tak, pedał w podłogę, to troszkę delikatnie myszkuje i czuć, że walczy jednak z momentem obrotowym i z przeniesieniem go na drodze. Oczywiście ja jechałem na włączonej kontroli trakcji, bo jakby no nie jest to potrzebne, szczególnie jak jest sucho, ale jednak trochę myszkował i może nie do końca czuć było te wszystkie konie, jakie to auto posiada. Później się już bardzo napędza, ale w tej e, pierwszej fazie nie do końca i czasami to myszkowanie nie daje do końca takiej pewności. W tym nowszym modelu, czy z napędem na cztery koła, czy, co ciekawe, z napędem na tył, było zupełnie inaczej. Auto rzeczywiście od razu, nawet przy gorszych warunkach pogodowych, jakie zresztą widzieliście, od razu przekazuje moc, od razu przyspiesza, jest to dużo bardziej stabilne, dużo przyjemniejsze. Plus, szczerze powiedziawszy, do jeżdżenia na co dzień dla naszego kręgosłupa zdecydowanie wygodniej. Jeżeli chodzi o wygląd, no tu są zdania podzielone. Niektórzy lubią te nowe lampy, które no zdecydowanie lepiej świecą, a niektórzy lubią te, jeżeli chodzi o sam wygląd. Tutaj nie dyskutuję, jak stara maksyma mówi, o gustach się nie dyskutuje. Mnie się podoba ten nowy, ale stary też jest piękny, więc co kto woli. Jeżeli chodzi o środek, to materiały w nowszym są troszkę lepsze, ale przede wszystkim jednak ten postęp technologiczny, zegary ciekłokrystaliczne czy nowy infotainment, to jest coś, co lubimy. Jeżeli są e, postępy technologiczne, to trzeba po prostu za nim iść, bo to się niestety bardzo starzeje. Więc zdecydowanie w tym nowym lubię te wszystkie dodatki, ale cały entourage jednak został. I cały ten entourage testowałem na tyle mocno, że całe auto pobrudziłem. Jak zresztą bardzo dobrze widzicie, jest umorusane. No i kto jak kto, ale Kuro nie może oddać brudnego auta. Więc chodźmy je umyć.
The Jack już jest gotowy i muszę go niestety oddać, ale zanim to zrobię, pokażę Wam ostatnią różnicę pomiędzy starym F-Type'em a nowym F-Type'em. I znajduje się ona tu. Myślicie, że tutaj jest klakson, że to jest jego naturalne miejsce. Ale to nie do końca tak jest. Prawdziwy klakson tego auta jest tam. Myślicie, że przesadzam. Pozwólcie, że zademonstruję taką motoryzacyjną onomatopeję. Wyobraźcie sobie, że wyjechaliście ze swojego domu, jesteście na podporządkowanej i chcecie właśnie się włączyć do ruchu. Nic prostszego. Gwarantuję, gwarantuję, że ktoś was wpuści, ktoś to usłyszy. Chcecie zwrócić czyjąś uwagę, może żeby delikatnie przyspieszył, albo że już jest zielone. A co jeżeli sytuacja wymaga czegoś mocniejszego? Co jeżeli zdarzyło wam się, że jedzie rowerzysta środkiem drogi, mimo że obok ma ścieżkę rowerową? To się zdarza bardzo często. Przepraszam, bardzo rzadko. Chciałem powiedzieć, bardzo rzadko to się zdarza. Ale się jednak zdarza. Co wtedy? Wtedy informujecie go tak. I bardzo kulturalnie go informujecie, bo widzicie, coś takiego. Ten zwykły klakson ma tylko jeden sygnał, jedną możliwość, jedną wyrażoną emocję. A ile emocji można wyrazić tym wydechem? Tym razem to już jest naprawdę koniec. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Jeżeli macie ochotę, wpadajcie do nas na kawę do Kuro albo do zobaczenia w następnym odcinku.